To jest praktycznie Arsch der Welt. Widzicie, tam już Bałtyk. I ja tutaj mam przyjechać. I ja tutaj przyjechał, nie? Co wy na to? Kurczę. Normalnie szok. Normalnie szok. A tutaj już mój rozładunek w porcie Cuxhaven, Morze, Morze Północne. Widać port. Tak sobie można czasami podczas przygotowania rozejrzeć się, nakręcić jakieś fajne video. Tutaj widzimy, że um, holownik wypływa, Wolf. Z tego, co słyszałem na radyjku, będzie holował jakiś stateczek, kontenerowiec. A tutaj co my mamy? Co to za szyld? Abschied nach Ameryka. O, tędy można uciec z Niemiec, z Europy. No i faktycznie holownik wprowadza do portu jakąś tam jednostkę pływającą. Nie wiem, czy to dźwig jakiś, czy co to jest. Nie znam się na tych historiach morskich, ale w każdym bądź razie wygląda to ciekawie. Mało kto wrzuca takie filmy z takich okazji, ponieważ jak wiadomo, w portach nie wolno nagrywać. No ale no cóż, tak to jest.
W każdym bądź razie chciałem się z Wami podzielić taką historyjką, która mnie dzisiaj tutaj spotkała. Myślę, że Wam się spodobało. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam, hej!
Just like the sun, no you feel it too, my God, just free it up, man, the good vibes run. Girl, take a sip of the champagne, take a little trip down my lane, my girl. Wildin' out every night, I will feel alright, make I tell you this girl, out of my world. Now change, I'm not rearrange, girl, like the sun. No, you feel it too, my.